Cześć, nazywam się Bartosz Wilk. Chodzę do drugiego liceum ogólnokształcącego mi- imienia Mikołaja Kopernika w Mielcu. Jestem uczniem klasy trzeciej. Y, Moje przedmioty rozszerzone to matematyka, fizyka i angielski. Marzę o zostaniu pilotem liniowym, pracowaniu w lotnictwie komunikacyjnym, uzyskaniu najwyższej licencji cywilnej A T P L. Nie od początku zafascynowałem się lotnictwem. To nie jest tak, że od małego albo mój tata, mój dziadek, ktokolwiek z rodziny mnie tym zainteresował. Zainteresował mnie tym mój kolega z klasy, Antoni, z między, no nie wiem dokładnie kiedy, ale też to nie było tak od razu, to był jakiś proces, proces tak, y, przez jakiś czas trwał. Ale zainteresował mnie właśnie w okolicach siódmej, ósmej klasy szkoły podstawowej mój kolega. No i jakoś to urosło do takiego stopnia, że, że po prostu chcę zostać pilotem zawodowym. Myślę, że oboje żeśmy sobie pomogli w rozbudowaniu tej naszej pasji, ponieważ przez to, że ja się zacząłem tym interesować, to on też zaczął zbierać jakąś większą wiedzę, ja żeśmy się wymieniali tą wiedzą, tak i nawzajem żeśmy na-, napędzali to, to koło i oboje żeśmy się tym interesowali, więc myślę, że oboje nawzajem żeśmy sobie pomagali w tym naszym rozwoju tej pasji. Jestem w trakcie szkolenia do licencji szybowcowej S P L. Y, Rozpocząłem szkolenie pod koniec czerwca i jestem z tego bardzo zadowolony, że bardzo dużo udało mi się zdziałać w tym sezonie. Szkolenie podstawowe ukończyłem w osiem dni, czyli po ośmiu dniach, po ponad pięćdziesięciu lotach z instruktorem, po ośmiu dniach wykonałem pierwsze loty samodzielne, gdzie no takie rzeczy się rzadko zdarzają, że po oś-, w osiem dni osoba się wyszkoli i może już wykonywać loty samodzielne. Ja po prostu oddałem się temu w stu procentach, cały dzień spędzałem na lotnisku i, i, no i po prostu udało mi się zrealizować w osiem dni szkolenie podstawowe. Po ośmiu dniach szkolenia, mm, wzbiłem się samodzielnie w powietrze. Ludzie robią to, no już z własnego doświadczenia wiem, że ludzie to robią niektórzy przez całe wakacje, niektórzy okej, miesiąc czy tygodnie, no tak zazwyczaj jest mniej więcej, ale niektórzy to robią przez dwa miesiące, a niektórzy to robią dwa lata, gdy na przykład ktoś się pojawi w sezonie na lotnisku trzy razy i wykona piętnaście lotów, no to, no to niestety to się ciągnie za nim. Następnym etapem szkolenia były loty na celność lądowania. Tam, y, są określone zadania według programu szkolenia, jakie tam ćwiczenia się wykonuje i, i tak dalej, ilość lotów, jakie, czy to są loty samodzielne, czy z instruktorem. Ale tak ogólnie, ogólnie mówiąc, y, to zadanie polega na, na, na tym, żeby uczeń się zapoznał z, Po prostu z warunkami lądowania innymi niż zazwyczaj. Takie lądowania z tylnym wiatrem albo jakieś, no po prostu czynności, których zazwyczaj się nie wykonuje. Następnym etapem szkolenia była nauka lotów termicznych z instruktorem. Tutaj niestety tempo troszkę zwolniło, bo do tamtych wcześniejszych zadań do szkolenia podstawowego nie potrzebowałem prądów wznoszących, a tutaj już jest tak naprawdę to, o co chodzi w szybownictwie, czyli wykorzystywanie prądów wznoszących, żeby uzyskiwać wysokość, tak? Tak streszczając, to polega na tym, że szybowiec wystartuje z lotniska, ok, ma te około trzysta czterysta metrów, no ale musi się jakoś wznieść, z trzystu czterystu metrów nie, nie, nie doleci aż tak daleko, jak, jakbyśmy chcieli dolecieć, tak? Więc y, to szybownictwo polega po prostu na tym, żeby znaleźć miejsce, w którym powietrze się wznosi, pokrążyć w nim, zdobyć wysokość i później lecieć przed siebie, wytracić tą wysokość. No i też o to chodzi, żeby przelecieć kawałek i znaleźć kolejne miejsce, w którym się wzniesie powietrze, aby się wznieść znowu do góry, no i wrócić do, do lotniska, tak w takim dużym skrócie. No i następnym etapem szkolenia było latanie z instruktorem, właśnie szybowcem dwuosobowym. Ja robiłem szkolenie podstawowe, celność i naukę lotów termicznych na szybowcu K R zero trzy Puchatek. Polska konstrukcja, yy, bardzo przyjemny szybowiec, przynajmniej no, nie wiem, nie latałem wieloma <laughs> szybowcami może, jak na razie, ale bardzo mi się przyjemnie nim latało, aczkolwiek jego osiągi nie, nie powalają. Tak? Później rozpocząłem, po tych, już zwolniło troszkę tempo, niestety, bo potrzebujemy warunków dobrych. Po nauce termiki z instruktorem nastąpił kolejny etap szkolenia, czyli nauka samodzielna termiki. Czyli y, zacząłem latać szybowcem jednoosobowym na termikę. Tak, y, zacząłem latać szybowcem jednoosobowym. Na początku był to niemiecki szybowiec K osiem. Bardzo lekka konstrukcja. Myślę, że bardzo, bardzo dobra do, jeśli chodzi o jego, y, o jego, jego parametry. Może parametrów nie ma bardzo dobrych, ale do nauki jest ba-, y, bardzo przyjemnym szybowcem. Jego zachowania w locie po prostu nie, nie przeciąga się, nie wchodzi w korkociąg, jest bardzo przyjemny. I tak, latałem na tym niemieckim szybowcu K osiem. Później, yy, gdy wykonałem parę lotów, yy, instruktor powiedział mi, że mnie przeszkoli na szybowiec S D pięćdziesiąt jeden Junior. Tak, to już jest bardzo fajny szybowiec, znaczy, yy, szko-, taki dla uczniów bardzo fajny, bo osiągów też, yy, no, do najwyższej półki mu brakuje, bra-, i brakuje, brakuje, ale, ale bardzo przyjemny szybowiec, bardzo przyjemnie nim się lata. I tak, byłem na prostej do, do zdobycia licencji szybowcowej w jeden sezon lotny, co jest, y, myślę, że bardzo rzadkim, rzadkim wyczynem. Może nie wyczynem, ale bardzo rzadko się zdarza, żeby ktoś tyle czasu poświęcił i, i po prostu, y, ukończył całe szkolenie w jeden rok, y, kończące się uzyskaniem licencji. Niestety brakło nam warunków pod koniec już tam, pod koniec sezonu, w połowie września.
Mm, Myśleliśmy z instruktorem, czy, czy nie polecieć na ten przelot, abym miał już wszystko zrealizowane, na, bo jest wymóg taki do licencji, przed licencją trzeba wykonać przelot na sto kilometrów z instruktorem bądź pięćdziesiąt samemu. I mój instruktor decyduje tak, że, że po prostu wykonujemy sto kilometrów razem i to jest ostatnie, ostatnia rzecz przed, przed licencją. No i niestety brakło nam tych warunków. Instruktor zadecydował, że nie będziemy ryzykować, bo ten, ten dzień nie był taki pewny i nie chcieliśmy po prostu ryzykować. Instruktor podjął taką decyzję. No nie, nie mówię, że była zła decyzja, bo, bo zaczekam po prostu do początku następnego sezonu i to zrobię. Teraz jestem na etapie zdawania egzaminów. W listopadzie będę jechał na sesję listopadową do Urzędu Lotnictwa Cywilnego i do licencji S P L muszę zdać dziewięć przedmiotów, no dziewięć przedmiotów muszę zdać. Na początku myślałem, że ta licencja szybowcowa to będzie tylko pod studia, tak żeby się dostać na, na specjalizację pilotaż. Jednak teraz już czuję, że, że bardzo mi się to spodobało i jestem pewien, że nie chcę odpuścić szybownictwa, bo to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Bardzo mi się ten sport spodobał. Yy, niesamowite uczucie, kurczę, bez silnika latamy. Też szybowce mają bardzo dobre, dobrą doskonałość, czyli po prostu bardzo jest dobry stosunek odległości przelecianej jakby przed siebie i do stos-, stosunek tej odległości przelecianej do, do opadania. Więc to też jest bardzo fajne, że bez silnika latamy, wykorzystujemy prądy wznoszące, czyli naturę wykorzystujemy do latania. No jest też to taka walka, walka charakteru, walka z przyrodą. Trzeba, trzeba często się pomęczyć i powalczyć, żeby, żeby nie spaść po prostu na ziemię. Też na początku, to jeśli chodzi o, ogólnie o lotnictwo, to myślałem tak, że kurczę, fajna sprawa jednak, ale też, też w tym, w tym swój udział miały zarobki pilotów, że są bardzo dobre. Teraz naprawdę tego nie czuję, że ja chcę być pilotem, żeby latać, tylko po prostu chcę, chcę być pilotem, żeby spełniać moje marzenia, żeby pracować tym, co mnie pasjonuje i tym, co mnie interesuje. Też taka jest perspektywa, że w Polsce na rok, na koniec roku dwa tysiące dwudziestego było, była statystyka, że w Polsce jest wydanych tyś-, niecałe tysiąc czterysta licencji A T P L, licencji pilotów liniowych. I no kurczę, to jest bardzo, bardzo niesamowita perspektywa, że na te trzydzieści osiem ponad milionów ludzi tysiąc, niecałe tysiąc czterysta ma uprawnienia, żeby p-, pilotować statek, statek powietrzny, taki no samolot pasażerski, gdzie na pokładzie są setki ludzi.
No to jest taka elita trochę. Więc naprawdę to, to nie są u mnie tylko pieniądze, to jest, to jest pasja po prostu. Nie wyobrażam sobie in, innego życia, będę robił wszystko, żeby to zrealizować. Także po szkole średniej, no za rok matura. Maturę chcę napisać z matematyki rozszerzonej, angielskiego rozszerzonego i, i fizyki rozszerzonej. I może geografii, ale to tak czysto, czy, czysto dla, dla, dla po prostu za, zajawki. Miałem taką właśnie zajawkę. Dalej mnie interesuje geografia, ale no pod lotnictwo wolałem wybrać profil mat-, Matfis Ang, bo, bo to są lepsze po prostu przedmioty pod lotnictwo. I <clears throat> po maturze chcę się dostać na Państwową Akademię Nauk Stosowanych w Chełmie, na, na kierunek lotniczy i tam po, na pierwszym semestrze jest taki ogólny kierunek i po pierwszym, po dwu, pierwszy, znaczy na pierwszych dwóch semestrach jest taki ogólny kierunek i po tych dwóch semestrach jest, jest rekrutacja na, rekrutacja na specjalizację i ja chcę się dostać na specjalizację pilotaż. Tak, tam bardzo dużo ludzi chce się dostać i po prostu bez licencji y, szybowcowej S P L i P P L to dosyć ciężko się tam dostać. Y, za licencję szybowcową właśnie i samolotową jest, y, jest dwa punkty za szybowcową i pięć za samolotową, więc to są, to są najbardziej punktowane, yy, najbardziej punktowane rzeczy w tym regulaminie tej rekrutacji. No i, no i żeby się, jak myślę o tym, żeby się tam dostać, no to muszę mieć licencję P P L, ponieważ nikt się tam nie dostaje bez niej. Tak, według listy nawet nikt się nie dostał bez licencji P P L, która kosztuje około trzydzieści tysięcy, także no są tu sporo koszty, ale, ale jednak y, się to opłaca. Nawet jeżeli chodzi o kwestię pieniężną, no to to się, to się zwróci dosyć szybko. No ale przed studiami to jednak jest duży wydatek, trzydzieści tysięcy. Później na studiach kontynuujemy naukę przez tam pełen program szkolenia. Wychodząc z tej, z tej uczelni mamy wszystko, co potrzebujemy, żeby podjąć pracę w liniach lotniczych. Wszystkie wymagane szkolenia na tam loty według przyrządów, na loty na samolotach wielosilnikowych, na współpracę w załodze. Są różne wpisy po prostu do licencji, tak? Czyli <clears throat> na studiach budujemy nalot do licencji zawodowej i przy okazji robimy wpisy, niezbędne wpisy do licencji, żeby otrzymać y, licencję C P L, licencję zawodową C P L i wymagane wpisy do licencji. I także jest wprowadzone szkolenie teoretyczne do A T P L, czyli do licencji pilota liniowego.
Całe, samo szkolenie obejmuje około sześćset pięćdziesiąt godzin, więc jest to dosyć obszerny materiał. Żeby się jeszcze tego nauczyć, to trzeba poświęcić pewnie dwa razy tyle. Więc wiedzę naprawdę trzeba mieć i trzeba się dosyć dużo tego pouczyć. Ale no niestety w lotnictwie wszystko musi być, znaczy nie niestety, bardzo dobrze, w lotnictwie wszystko musi być na najwyższym poziomie. Szkolenie do licencji pilota samolotowego, liniowego można także robić w prywatnych ośrodkach, ale taki koszt od zera do, do, do pilota liniowego to jest, no ta ścieżka od zera do pilota liniowego to jest około dwieście tysięcy złotych. No, no takie, o takich pieniądzach nawet nie chcę myśleć. Bardzo bym chciał to zrobić w ośrodku państwowym, po prostu na uczelni wyższej. No bo jednak na te państwowe studia potrzebujemy tylko powiedzmy te trzydzieści tysięcy licencji samolotowej i tam około dwanaście szybowcowej, żeby się tam dostać. No to to jest już, są troszkę mniejsze koszty niż, niż, niż pełne szkolenie w ośrodku prywatnym. No ale też trzydzieści tysięcy dla mnie, dla mojej rodziny też to jest spory wydatek. Jak już rozmawiałem z rodzicami, w tym roku chciałbym rozpocząć to szkolenie, znaczy w, w, następ-, o, w następnym roku chciałbym rozpocząć szkolenie, ale najprawdopodobniej nie będzie nas na to stać. Myślałem nad wyjazdem za granicę, ale, ale no z rodzicami tego nie, nie bardzo mi chcą na to pozwolić. Tak samo chcę się rozwijać w szybownictwie, więc no nawet z tym, z tym ułamkiem tej, te, tego szkolenia w ośrodku prywatnym jest ciężko. Te trzydzieści tysięcy plus, plus te dwanaście, trzynaście, no. No, liczę na waszą pomoc. <laughs> Naprawdę warto i trzeba walczyć z marzeniami, trzeba dążyć do ich spełnienia. Wystarczy mieć odpowiednią motywację i odpowiednio być zdyscyplinowanym, dążyć twardo do celu. Moim zdaniem najważniejsza jest taka motywacja, że ja, ja mam taką wizję po prostu, że będę pracował z zawodem moich marzeń i będę pilotem liniowym i nie dopuszczam w ogóle innych scenariuszy w moim życiu, aby, aby po prostu się wydarzyły. Zrobię wszystko naprawdę, żebym, żebym to osiągnął. Jest takie, z takim stwierdzeniem się spotkałem, że każdy człowiek może osiągnąć to samo, tylko że każdemu zajmie to inny okres czasu i to jest, zgadzam się z tym stwierdzeniem, no bo jako ludzie tak naprawdę mamy wszyscy taki sam potencjał, a niektórzy mają po prostu lepsze albo gorsze predyspozycje od nas. No, niestety mnie nie stać i mojej rodziny, żeby tak od ręki sobie zrobić szkolenie samolotowe, ale okej, nie obrażam się na świat, że ja nie mam pieniędzy, bo inni na przykład, innym po prostu się lepiej y, potoczyło w życiu i, i po prostu ich na to stać, mogą sobie od ręki to zrobić, ale okej, nie, nie obrażam się na nich, po prostu dążę do tego, no jakoś muszę uzbierać te pieniądze i, i drążyć po prostu i stawiać kroki do przodu.
Dlatego no, nie wyobrażam sobie po prostu innego, innego życia niż pracowanie jako pilot. Nie mogę się doczekać tego momentu w moim życiu, gdy, gdy właśnie dojdę do końca tego szkolenia, zdobędę wszystkie wymagane uprawnienia, skończę całe szkolenie, zdobędę tą najwyższą licencję A T P L, licencję pilota liniowego i będę mógł podjąć pracę w liniach. Wtedy, kurczę, to uczucie będzie niesamowite, naprawdę. To, że to marzenie od tak naprawdę dzieciństwa, od, od, od tam tej szkoły podstawowej się zrealizuje, to naprawdę wtedy, no nie mogę sobie nawet wyobrazić tego uczucia. Wtedy nie będę już dążył do tego marzenia, tylko będę nim żył. I co wtedy? Wtedy będzie trzeba wymyśleć coś nowego. <laughs> Dziękuję bardzo za poświęcony mi czas. To jest moje rozwiązanie drugiego etapu Stypendium Marzeń tworzonego przez maturalnych. Czekam z niecierpliwością na wyniki. Cześć!